Gratuluję. Dotarłeś do końca kursu A1.1 premium i oficjalnie możesz powiedzieć już, że jesteś na poziomie A1.1, jeśli chodzi o znajomość języka norweskiego. Oznacza to, że bardzo skrupulatnie przeszedłeś przez wszystkie elementy kursu A1.1 i uzyskałeś wystarczającą ilość punktów na testach podsumowujących każdy z rozdziałów. Dlatego też wystawiony został Ci dyplom ukończenia kursu, certyfikat, który znajdziesz w zakładce Moje kursy, certyfikaty. Teraz przed Tobą najważniejsza decyzja. Co zrobić, żeby nie stracić postępu, który osiągnąłeś w ostatnich tygodniach nauki? Bardzo ważne jest, aby nie przestawać się uczyć. Możesz to robić na wiele różnych sposobów, ale najważniejsze jest, żeby cały czas wracać do materiałów, których nauczyłeś się w ostatnich tygodniach. W przeciwnym razie nauka z ostatnich tygodni przepadnie. Możesz to robić na wiele różnych sposobów. Możesz kontynuować naukę z materiałami, z których już korzystałeś na poziomie A1.1 premium. Możesz wracać do tych materiałów i powtarzać je sobie aż do osiągnięcia limitu 13 tygodni kursu. Możesz oczywiście skorzystać z naszych darmowych materiałów, które są dostępne w zakładce Lista kursów. Tutaj możesz skorzystać z kursu darmowego, który zawiera w sobie dużo różnych materiałów na poziomach A1 i A2. Są tam również materiały, które tyczą się tych tematów, które już poruszyliśmy na kursie premium. Możesz sobie do nich wrócić i przećwiczyć ponownie te zagadnienia oraz może również rzucić okiem na inne tematy, które pojawiają się w tym kursie darmowym. Oraz kolejnym rozwiązaniem jest oczywiście dołączenie do kursu premium na poziomie A1.2, który zostanie opublikowany pod koniec sierpnia, na początku września 2021. Tam w ten sam sposób, w jaki uczyliśmy się na poziomie A1.1 premium, będziemy uczyć się z materiałami na poziomie A1.2. Oraz istnieje jeszcze jedno rozwiązanie. Możesz oczywiście dołączyć do jednego z naszych kursów grupowych z lektorkami. Są to zajęcia grupowe w Oslo albo online, do których możesz dołączyć i których harmonogram dostępny jest na naszej drugiej stronie, której adres to kursy.norweskidlapolaków.no i tym sposobem możesz dołączyć do kursu, na którym będziesz uczył się razem z lektorką. Cokolwiek nie wybierzesz, pamiętaj, aby nie przestawać się uczyć. Jest to bardzo ważne, aby kontynuować tą naukę i aby aktywnie korzystać z wiedzy, którą do tej pory zdobyłeś.
Oraz oczywiście wielkie gratulacje z mojej strony. Bardzo dobra robota. Przed Tobą jeszcze dużo pracy i wiele zagadnień gramatycznych, ale to, że ukończyłeś poziom A1.1, wskazuje już na to, że będzie już tylko łatwiej i że Twoja motywacja doprowadziła Cię do dokończenia tego kursu, do samodzielnej nauki języka norweskiego. Także jeszcze raz wielkie gratulacje i mam nadzieję do zobaczenia na kolejnym kursie premium albo na jednym z naszych kursów grupowych.